Dzień dobry. Dzisiaj spotykamy się w drugim odcinku naszych rozważań na temat listu Jakuba. Ostatnio powiedzieliśmy sobie na temat całej teorii związanej z tym listem, na temat faktu, kto jest adresatem, jaka jest struktura, kto napisał ten list, w jaki sposób wyglądały pewne relacje między różnymi osobami właśnie w tamtym okresie czasu. Dowiedzieliśmy się coś niecoś na temat teologii, która jest zawarta w tym liście, na temat pewnych różnic, do których w czasie naszego dzisiejszego odcinka dojdziemy. A teraz już będziemy skupiali się po kolei na różnych częściach tego listu, począwszy od oczywiście pierwszego rozdziału. Na samym początku mamy, tak jak wspomniałem poprzednio, jeden werset, który służy nam jako wprowadzenie. Czyli bardzo krótko, bardzo lakonicznie Jakub odwołuje się tutaj do swoich odbiorców. Apostoł Paweł miał zdecydowanie szerszy, miał zdecydowanie dłuższy taki sposób rozpoczynania swoich listów. Tam w sposób jasny i klarowny pokazany był wstęp. Tutaj natomiast tego wstępu jako tako nie ma, dlatego, to, dlatego że już od drugiego wersetu mamy do czynienia z konkretnymi wskazówkami Jakuba. Ale ten pierwszy werset mamy powiedziane: Jakub, sługa Boga i Pana Jezusa Chrystusa, pozdrawia dwanaście pokoleń, które żyją w rozproszeniu. To jest nawiązanie do tego, o czym mówiliśmy w zeszłym tygodniu. To znaczy, że odbiorcami tego listu są właśnie różne pokolenia różnych osób żyjących w diasporze, czyli w rozproszeniu. Jednak na samym wstępie zostało także powiedziane, że Jakub jest sługą Boga i Pana Jezusa Chrystusa. Pamiętamy, mam nadzieję, że kiedy mówiliśmy o autorstwie, powiedziane zostało, że Jakub był rodzonym bratem Jezusa. W jednym z tekstów ewangelicznych, które także zostały przytoczone ostatniego razu, była mowa o tym, że rodzeni bracia na początku nie przyjęli wcale Jezusa jako Zbawiciela. Może trudne to było dla nich, że wychowują się tak naprawdę z kimś, kto ma, jest uważany za Zbawiciela świata. Rodzony brat, Zbawiciel. Niewątpliwie była to no, trudna sytuacja dla nich. Ale tutaj mamy na samym początku powiedziane, że Jakub jest sługą Boga i Pana Jezusa Chrystusa. Sługą. I to jest ważne słowo, dlatego że ogólnie w Biblii hebrajskiej termin sługa, w Biblii hebrajskiej używamy tutaj słowa ebet, które może zostać przetłumaczone jako sługa, ale także niewolnik.
I w tym piśmie, w liście Jakuba, także słowo sługa może zostać tłumaczone jako osoba, jako niewolnik. Niewolnik Jezusa Chrystusa. Gdybyśmy tak sobie to przetłumaczyli, no nie brzmiałoby to chyba za dobrze. Myślę sobie, że raczej w momencie, kiedy byśmy się przedstawiali, to pierwszą rzecz, jaką o sobie byśmy powiedzieli, no to może gdzie mieszkamy, ile mamy lat, jakoś tak ogólnie bardziej kim jesteśmy. Ale nie na zasadzie jestem Mateusz i jestem niewolnikiem Jezusa Chrystusa. Tak więc nazywanie siebie samego niewolnikiem Jezusa naprawdę jest dziwne. Jeszcze tym bardziej, jeżeli zobaczymy, że Jakub w tym odnajduje swoją tożsamość. W momencie, kiedy mówimy o sobie pierwsze zdania, to raczej są to najważniejsze treści, jakie chcemy przekazać drugiemu człowiekowi, te najbardziej podstawowe. A Jakub w momencie, kiedy sam siebie prze- przedstawia, to mówi tylko i wyłącznie o tym, że jest sługą Boga i Pana Jezusa Chrystusa. To go określa. Jakub tak naprawdę nie wspomina o niczym więcej na swój temat. Nie wspomina o tym, że jest przełożonym Kościoła w Jerozolimie. O tym nie mówi. Nie mówi o swoich dokonaniach w kształtowaniu się tego zboru, ale tylko i wyłącznie o tym, że jego tożsamość zawarta jest w tym, kim jest dla niego Jezus Chrystus. Kiedy jest mowa o, o niewolnikach w Biblii, to takie samo słowo, właśnie jak, jak niewolnik, zostało użyte w kontekście chociażby Mojżesza, Dawida, czy też kilku ważnych proroków w Starym Testamencie. Tak więc nazywanie siebie samego sługą już na samym początku komunikuje pewną rolę, którą Jakub miał do wykonania. Ale z drugiej strony jest to także nawiązanie do Jezusa. Dlatego, że w liście do Filipian, który rozważaliśmy, w drugim rozdziale, w siódmym wierszu, jest napisane o tym, że Jezus sam stał się sługą. Lecz Jezus wyparł się samego siebie, przyjął postać sługi i stał się podobny ludziom. W tym momencie możemy zauważyć, że Jakub ma się na kim wzorować. To nie jest tak, że Jakub patrzy na Boga, który był mu jakoś odległy, ale patrzy na Jezusa, którego widział, przecież z którym przebywał, i mówi o Jezusie jako o słudze. Dlatego postawa Jezusa jest dla niego inspiracją w byciu sługą Bożym, też sługą na rzecz drugiego człowieka.
Więc tyle, jeżeli chodzi o pozdrowienie. Więcej tutaj nie ma, więcej nie znajdziemy w tym liście Jakuba. Później już mamy właśnie bardzo praktyczne wskazania. Od drugiego do ósmego wiersza mamy mowę o próbie wiary oraz o proszeniu Boga o mądrość. Tak byśmy mogli powiedzieć odnośnie kilku tych pierwszych wierszy właśnie z listu Jakuba. W drugim wersecie jest napisane: poczytujcie to sobie za najwyższą radość, bracia moi, gdy rozmaite próby przechodzicie. Zwróćmy uwagę tutaj, że zdaniem Jakuba próby są elementem doświadczenia radości. Co jest dosyć dziwne, dlatego że kiedy no, zapytalibyśmy siebie samych na temat może różnych naszych trudnych życiowych doświadczeń, to doszlibyśmy może do różnych wniosków, ale raczej w momencie, kiedy konfrontujemy się z daną próbą, to wcale nie jest to jakiś powód do zadowolenia. Wręcz przeciwnie, często te trudne doświadczenia sprawiają, że nie jesteśmy zadowoleni, ale jesteśmy po prostu smutni i może w danym momencie nawet mamy dość sytuacji, w której się znaleźliśmy. Ale Jakub pokazuje coś zupełnie innego. Rozmaite doświadczenia mają być dla nas radością, mimo wszystko. I Jakub zdawał sobie sprawę z faktu, że bardzo duża część odbiorców tego listu to są osoby znajdujące się pod prześladowaniami w różnych miejscach. Jednak łączy ich właśnie to, że przeżywają rozmaite doświadczenia. I dlatego też Jakub kieruje do nich to konkretne wezwanie, pokazując im, że w tej sytuacji, w której się znajdujecie, wcale nie jest to jakaś tragedia, ale dużo zależy też od waszego nastawienia, w jaki sposób podejdziecie do tych doświadczeń, które właśnie są teraz waszym udziałem. Dlatego, że poprzez różnorodne doświadczenia człowiek może stawać się silniejszy. Tak też jest w perspektywie duchowej. Poprzez różne doświadczenia możemy stawać się może nieco bardziej wrażliwymi chrześcijanami, może nieco bardziej dojrzałymi osobami, także w kwestii chrześcijaństwa. Dlatego, że jeżeli zetknęliśmy się już z pewnymi sytuacjami, które nie wyglądały tak, jak naszym zdaniem powinny wyglądać, ale byliśmy w stanie przez to przejść właśnie dzięki też opiece Pana Boga, to taka sytuacja może nas czegoś bardzo wartościowego nauczyć.
Jakub stwierdza, że także przy okazji tych doświadczeń bardzo istotna jest mądrość. I mądrość jest czymś, czego potrzebuje tak naprawdę każdy człowiek. Myślę, że każdy z nas w jakimś tam stopniu tej mądrości pragnie. Czasami mądrość może nam się kojarzyć może z jakimiś tytułami naukowymi, z wydumaną, czasami jakąś wielką teorią, ale często też mądrość jest potrzebna do dokonywania bardzo prostych, różnych życiowych wyborów. Jakub stwierdza, że mądrość jest nam bardzo potrzebna, ale możemy też Pana Boga prosić o tę mądrość i On nią może nas obdarować. W Starym Testamencie mamy historię Salomona, który prosił Boga o mądrość i faktycznie też Pan Bóg spełnił jego prośbę. Czytamy, że Pan Bóg mówi w ten sposób. Oto daję ci serce mądre i rozumne, że takiego jak ty jeszcze nie było przed tobą i takiego jak ty również po tobie nie będzie. Salomon prosił Pana Boga właśnie o to, żeby mógł w sposób mądry rządzić krajem. Żeby w sposób mądry podejmować różnorodne decyzje. I Pan Bóg sprawił, że faktycznie stało się to realnością. Jakub pokazuje, że potrzebujemy mądrości także w kontekście tych doświadczeń. Dlatego, że człowiek mający pewną Bożą mądrość w sposób zdecydowanie inny przejdzie przez doświadczenie, jakieś trudne doświadczenie jego życia, niż człowiek, który tej Bożej mądrości nie posiada. Dlatego, że czasami jesteśmy w stanie zobaczyć pewne rzeczy dopiero po fakcie, dopiero pewne rzeczy zrozumieć, kiedy już upłynie sporo czasu. Ale do tego potrzebujemy takiej Bożej mądrości, o której tutaj Jakub zdecydowanie mówi. Następnie od wersetów od dziesiątego do jedenastego mamy pokrótce mowę o pochwale ubóstwa. I to jest pewna myśl, która się przewija zarówno w Starym, jak i w Nowym Testamencie, którą też tutaj Jakub kontynuuje. Jest to pochwała ubóstwa i przemijalność bogactwa. Nie chodzi tutaj o sam fakt tego, ile ktoś ma pieniędzy w danym momencie. Jednak pochwała ubóstwa w dużej mierze dotyczy tego faktu, że osoby, które może nie posiadają aż tak wiele, mają świadomość własnej nieskończoności i mają też taką potrzebę, aby Pan Bóg im pomagał.
Z drugiej strony, jeżeli mamy osoby, które posiadają wiele, to te osoby mogą wcale nie odczuwać takiej potrzeby, żeby jeszcze ktoś miał im w czymś pomagać. I też dlatego tutaj Jakub w tych wersetach dziesiątym i jedenastym pokazuje, że samo bogactwo samo w sobie nie jest jakąś wielką wartością. Dlatego, że ono może przeminąć. On tutaj mówi, że przeminie jak kwiat trawy. Tak przeminie człowiek bogaty. Dlatego, że prawdziwe bogactwo wynika z czego innego niż z faktu, ile pieniędzy w danym momencie posiadamy. Potem od wiersza dwunastego do osiemnastego mamy mowę o wytrwałości. Jeżeli mówimy o tej wytrwałości, to tutaj Jakub pokazuje pewien fakt, bardzo istotny. Dlatego, że on stwierdza, że pokusy nie pochodzą od Pana Boga, ale pokusy są wynikiem własnej pożądliwości człowieka, którą wykorzystuje szatan. Czyli tutaj Jakub pokazuje pewną walkę duchową. Pokazuje pewną walkę, jaką toczymy wewnątrz samych siebie. Uleganie pokusom jest związane z zejściem z drogi naśladowania Pana Jezusa. I może kiedy popatrzymy się na nasze własne życie, to dojdziemy do takich wniosków, że w pewnych momentach, kiedy właśnie ulegliśmy różnym pokusom, oczywiście słowo pokusa każdy z nas może interpretować w różny sposób, dlatego że jesteśmy wrażliwi, jesteśmy podatni na może różne sfery życia. I im dalej odchodzimy od Pana Boga, tym trudniej jest wrócić na właściwą ścieżkę. Dlatego Jakub przestrzega ludzi, do których adresowany jest list, właśnie przed tym, aby nie ulegali pokuszeniu. I to też jest nawiązanie do nauki Pana Jezusa. Dlatego, że Jezus mówi to samo w Ewangelii Marka w czternastym rozdziale, w trzydziestym ósmym wersecie. Mówi, czuwajcie, abyście nie ulegli pokuszeniu. Jakub też ukazuje w tym momencie konsekwencje pewnych decyzji. On mówi o tym, że pożądliwość rodzi grzech, gdy grzech dojrzeje, rodzi śmierć. Czasami może nam się wydawać, że jeden krok w bok tak naprawdę nie oddala nas tak bardzo od ścieżki, którą sobie wcześniej wyznaczyliśmy. Ale nagle okazuje się, że z tego jednego kroku rodzi się dziesięć kolejnych. I potem jesteśmy coraz dalej, coraz dalej, coraz dalej. W konsekwencji w pewnym momencie możemy znaleźć się w takim miejscu, w którym nie będziemy w stanie wrócić na właściwą ścieżkę, dlatego że zupełnie stracimy ją z pola naszego widzenia. Dlatego Jakub przestrzega przed tym i w sposób taki napominający, ale jednak z miłością, pokazuje, żeby unikać właśnie ulegania różnym życiowym pokusom. Dlatego, że wytrwałość jest w tym kontekście niezwykle istotna. Jeżeli będziemy blisko Pana Boga, to też w sposób zdecydowanie łatwiejszy będziemy w stanie przechodzić właśnie obok pewnych pokus. A im dalej będziemy się od Niego oddalali, tym większy wpływ te pokusy i tym większy wpływ będzie miało na nas działanie szatana. Potem mowa jest o prawdziwej pobożności. I wydaje mi się, że to jest temat bardzo życiowy, bardzo dzisiejszy i bardzo aktualny. Dlatego, że na samym początku też Jakub przeciwstawia gniew do Bożej sprawiedliwości. Mówi o tym, że chrześcijanin ma być człowiekiem chętnym do tego, aby słuchać. I to znowu jest nawiązanie do słów Pana Jezusa, bo Jezus mówi, kto ma uszy, niechaj słucha. Jakub pokazuje, że gniew może zniszczyć bardzo wiele rzeczy. Gniew wpływa na naszą postawę i gniew wpływa też na to, że nie jesteśmy w stanie w sposób prawidłowy komunikować i przekazywać dalej pewnych chrześcijańskich wartości, które chcielibyśmy przekazać. Przyjmowanie Ewangelii ma być związane z konkretną zmianą życia. Dlatego też Jakub mówi o odrzuceniu wszelkiego brudu i nadmiaru złości. Mówi o tym, że trzeba z łagodnością przyjmować wszczepione w nas słowo, które może zbawić nasze dusze. Więc mamy tutaj odwołanie do pewnej postawy, która pomoże nam w sposób właściwy przyjąć to słowo. Samo stwierdzenie, abyśmy byli wykonawcami słowa. Znowu, tutaj nie ma nic nowego. Po raz kolejny odwołanie do słów Pana Jezusa, który mówił dokładnie to samo. Czyli widzimy tutaj, że mamy wiele wątków chrystocentrycznych w tym liście tak naprawdę. Bądźmy wykonawcami.
Bardzo często jest tak, że możemy sobie obejrzeć bardzo wiele różnych rozważań chrześcijańskich. Ale to, że obejrzymy piąte, dziesiąte, piętnaste, trzydzieste, setne, jeszcze nic nie znaczy. Istotne jest to, żebyśmy pod wpływem słowa mogli też działać, mogli robić coś konkretnego. Jeżeli pobożność ogranicza się tylko i wyłącznie do uczestnictwa w pewnych religijnych rytuałach, to ona jest bardzo niebezpieczna, dlatego że pokazuje nam coś nieprawdziwego. Ta pobożność w tym momencie wcale nie jest ukierunkowana na Boga, ale jest ukierunkowana bardziej na nas i na pewne nasze religijne spełnienie, które no, w konfrontacji z Bożym Słowem tak naprawdę niewiele wnosi. Jest mowa o tym, że czystą i nieskalaną pobożnością przed Bogiem i Ojcem jest to: nieść pomoc sierotom i wdowom w ich niedoli i zachowywać siebie niesplamionym przez świat. Pobożność to jest konkretna postawa realizująca się w naszej codzienności. Pobożność to nie jest to, ile razy pójdziemy do kościoła, w których religijnych rytuałach będziemy brali udział. To nie jest pobożność. Pobożnością jest postawa naszego serca i postawa względem Boga i drugiego człowieka. Jeżeli chodzi o drugi rozdział, możemy go podzielić na dwie główne części. I najpierw mamy pewien długi fragment mówiący o faworyzowaniu jednych osób względem drugich. I mamy tutaj kilka aspektów. Wiemy o tym, że skoro list powstał w środowisku judeo-chrześcijan mieszkających może w Jerozolimie, jest to bardzo pra- prawdopodobne, to Jakub, będący zwierzchnikiem tego kościoła, jednym z jego przełożonych, nawiązywał też do sytuacji, która miała miejsce w Jerozolimie. W Jerozolimie byli bogaci, byli także biedni. Często tak jest w dużych miastach, że możemy zauważyć dużą przepaść pomiędzy tymi najbardziej bogatymi i tymi, którzy nie posiadają prawie nic. I tutaj Jakub stwierdza, że nie ma sensu czynić różnicy ze względu na stan majątkowy danego człowieka. To nie ma znaczenia, czy ktoś ma tyle pieniędzy, czy mniej, dlatego że z Bożej perspektywy wszyscy jesteśmy równi. I przesłanie ewangeliczne tak naprawdę jest przesłaniem dla każdego człowieka. Myślę, że także w kontekście chrześcijaństwa my często czynimy taką różnicę. Możemy czynić tę różnicę często ze względu na wyznawaną wiarę, to znaczy wyznawaną, to znaczy na przynależność do konkretnej denominacji.
Może czasami mamy taką wyższość, uważamy, że to wyznanie jest lepsze, a to jest gorsze. Że ewangelicy to są ci lepsi, katolicy to są ci gorsi, albo ewangelicy to ci lepsi, zielonoświątkowcy ci gorsi. Kiedy popatrzymy na list Jakuba, to zobaczymy, że to jest bzdura. Bzdura. Nie powinniśmy nigdy robić takiej, czynić takiej różnicy ze względu na, na stan majątkowy, ale też ze względu na przynależność do danego wyznania. Skoro jesteśmy chrześcijanami, to też tutaj mamy nawiązanie do pewnej jedności. Po co sami między sobą mamy konkurować? Przecież to nie ma sensu. Jakub zachęca tutaj do tego, abyśmy wypełniali królewskie przykazania, jak to zostało powiedziane. Będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. To bardzo wiele też nam może pokazać, dlatego że potrzebujemy wypełniania tego przykazania w naszej codzienności. I jeżeli z taką miłością spojrzymy na osoby, które się od nas może różnią, to będziemy w stanie zobaczyć, że ważniejsze jest to, co nas łączy, niż to, co nas dzieli w tym kontekście. I to także jest przesłanie właśnie tych pierwszych trzynastu wersetów drugiego rozdziału. Jakub w trzynastym wersecie napisał: Nad tym, który nie okaza miłosierdzia, odbywa się sąd bez miłosierdzia, a miłosierdzie góruje nad sądem. Czyli mamy tutaj ewidentne wezwanie do tego, abyśmy okazywali miłosierdzie, tak jak to mił- miłosierdzie okazywał też Chrystus. I potem mamy ten szczęsny bądź nieszczęsny fragment na temat wiary i uczynków. Fragment, który dla wielu teologów dalej dzisiaj budzi ogromne kontrowersje i próbuje on być interpretowany na różne sposoby. Niektórzy widzą, powiedzmy, jakieś tam powiązania, dostrzegając, że nie jest to coś sprzecznego z nauką Pawła. Inni znowu uważają, że po prostu są to bardzo oddalone od siebie sprawy. Wiara i uczynki. Pewne sformułowania z tego fragmentu mogą nam wydawać się dosyć dziwne. Dlatego, że jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że mówimy o usprawiedliwieniu z łaski właśnie przez wiarę. Z łaski przez wiarę. A tutaj mamy taki fragment, kiedy jest mowa o tym, że ktoś został usprawiedliwiony z uczynków. Więc jak to teraz mądrze powiązać?
Oczywiście mamy te różnice. To nie jest tak, że one wynikają powiedzmy ze złego tłumaczenia czy jakichś tam innych okoliczności. Faktycznie różnice tutaj się pojawiają. Jednak Jakub traktuje wiarę i uczynki jako coś będąc stanowiącego jedną całość. Dla Jakuba tak naprawdę nie ma jednoznacznego podziału. Tutaj jest wiara, a tutaj są uczynki. On uważa, że wiara i uczynki to jest coś razem. Nie ma takiej sytuacji w momencie, w którym mówimy, że wierzymy w Boga, a naszą postawą tego nie pokazujemy. Bo w tym momencie to nie jest wiara. I Jakub stwierdza, że taka wiara jest nikomu niepotrzebna. Stwierdza, że potrzebujemy żywej wiary, mówiąc, że wiara bez uczynków jest czymś martwym. Możemy wierzyć w Boga, ale nic z tym nie robić. I Jakub to nam pokazuje. W dziewiętnastym wersecie jest powiedziane: ty wierzysz, że Bóg jest jeden? Dobrze czynisz. Demony również wierzą i drżą. Co z tego, że możemy odpowiedzieć, ja wierzę, że Bóg istnieje, jeżeli nasza życiowa postawa będzie zupełnie inna? Czy to jest wtedy wiara? Możemy ją tak nazwać. Możemy na papierze wpisać się jako chrześcijanie. Ale tak naprawdę nie ma to zbyt wiele wspólnego z biblijną wiarą. Dlatego, że wiara ma być czymś aktywnym. Wiara nie ma być tylko bierna, ale ma wydawać konkretne owoce w praktyce. Samo stwierdzenie Bóg jest jeszcze niewiele wnosi. Pytanie, czy Bóg jest dla nas, obecny w naszym życiu. Paweł podkreśla darmowość zbawienia. Jakub znowu kładzie nacisk na praktyczny aspekt życia, podkreślając, że jeżeli ta łaska i wiara nie wpływają na tę naszą codzienność, no to o czym my w ogóle dyskutujemy, o czym my w ogóle rozmawiamy. Teolog ewangelicki Dietrich Bonhoeffer w jednym ze swoich dzieł pod tytułem Naśladowanie opisał tanią łaskę i drogą łaskę. I wydaje mi się, że w kontekście tego listu Jakuba dobrze jest przytoczyć właśnie tę postać. Dlatego, że łaska tania to jest tylko i wyłącznie skupianie się na tym, co Pan Bóg nam daje. To jest mowa o tej łasce, o miłosierdziu, o miłości Boga, że Pan Bóg jest taki wspaniały, dobry, a my to po prostu sobie jesteśmy, przyjmiemy to i tyle. Ale to na nic nie wpływa. Ale mamy też łaskę drogą. I łaska droga jest związana z naśladowaniem Chrystusa, jest związana z wyrzeczeniami, jest związana z trudną czasami codziennością, jest związana z tym, że w pewnych momentach chrześcijanin powie nie w momencie, kiedy cały świat krzyczy tak. Ale chrześcijanin będzie miał odwagę, żeby to zrobić, dlatego że ma świadomość, że chce naśladować Jezusa Chrystusa.
Łaska droga wymaga poświęcenia z naszej strony. I Jakub, mówiąc słownictwem Dietricha Bonhoeffera, pokazuje nam tutaj łaskę drogą. Jakub mówi o Abrahamie, który został usprawiedliwiony z uczynków, gdy ofiarował na ołtarzu Izaaka, dlatego że wiara współdziała z uczynkami jego. I myślę, że słowo współdziała jest tutaj bardzo istotne i kluczowe. Wiara ma współdziałać z tymi uczynkami. Ona nie jest czymś osobnym, ale te uczynki i wiara, one muszą iść razem. Zdecydowanie. I być może Jakub w momencie, kiedy wypowiada te słowa, jest po prostu zirytowany też nieco. Dlatego, że patrzy na wielu chrześcijan, którzy mówią tylko łaska, tylko wiara, ja nic nie muszę robić. I on patrzy na takie bierne chrześcijaństwo i mówi im, ludzie, otrząśnijcie się trochę. Nie możecie tylko i wyłącznie brać od Boga tego, co chcecie, ale swoją postawą nie pokazywać nic. Ale jeżeli mówicie o Bogu, który jest prawdziwy i realny, mówicie o tej Bożej łasce, to pokazujcie to też swoimi uczynkami. I dlatego pojawiają się te słowa. Widzicie, że człowiek bywa usprawiedliwiony z uczynków, a nie jedynie z wiary. Jakub mówi, Jakub nie odrzuca tej wiary. Zwróćmy na to uwagę. Jakub stwierdza, że wiara nie jest tym czymś jedynym w kontekście usprawiedliwienia. Ale popatrzmy na to, jak Jakub tę wiarę rozumie. Jakub rozumie wiarę jako coś połączonego z uczynkami. I w tym momencie wydaje mi się, że właśnie patrząc na tego typu tłumaczenie, możemy zauważyć bardzo wiele podobieństw także do działalności apostoła Pawła, bo on bardzo podkreślał ideę łaski, ideę zbawienia za darmo, ale też swoją postawą i swoim życiem zachęcał do naśladowania Chrystusa, tak żeby wiara nie była tylko teorią, ale mogła być przełożona na naszą codzienność. Dlatego zdaniem Jakuba bardzo ważne jest to, żeby tej wiary i uczynków ze sobą nie rozdzielać. Tyle jeżeli chodzi o nasze dwa pierwsze rozdziały. Spróbujmy przeanalizować je jeszcze, na spokojnie nad nimi się zastanowić. Życzę Wam błogosławionego czasu. Spotkamy się na Zoomie, żeby porozmawiać na temat tych dwóch rozdziałów. Zostańcie z Panem Bogiem. Do zobaczenia.